Dobra, trochę się nakopałem z tą Hondą, siemaneczko, zaraz będę zmieniał olej. Myślałem, że na zimnym odpali lepiej, tutaj jest wyciek spod fajki najprawdopodobniej. Być może fajka już jest pełna oleju, to też na pewno nie pomaga w odpaleniu. Sporo osób pyta się, którędy się zlewa olej ze skrzyni, a którędy się zlewa olej z silnika. Będę dwa spuszczał. Tu jest śruba, ta boczna, jeśli odkręcicie, zleci wam olej ze skrzyni. A śruba ta, co smaruje silnik, tłok, łańcuszek, no głowicę, to tu wlewacie olej i spust tej śruby jest tutaj od dołu. W Hondzie C R F czterysta pięćdziesiąt na wtrysku od, zdaje się, dziesiątego roku. Tutaj te śruby nie ma sensu ich mocno dokręcać, najprawdopodobniej z pięciu niutometrów, ponieważ tu jest gumowy o-ring i czy to dowalicie lekko, czy mocno, to on i tak wchodzi tu w środek, więc jest bez sensu to dopierdzielać. E, widzicie, filtr H F sto szesnaście jest do Hondy C R F na wtrysku czterysta pięćdziesiąt. E, jeśli chodzi o śruby spustowe, no to ta śruba, która tu jest od dołu, ona jest na dwunastkę, ja już ją sobie poluzowałem. I ta też jest na dwunastkę. Od razu olej spuszczę. Tu chyba nie ma magnesu w śrubie, zaraz zobaczymy. Nie, tu nie ma. Nie wiem, ile motogodzin ma olej, wcześniej też zmienialiśmy w tej Hondzie, więc, więc tak to wygląda. Tu najlepiej odkręcać płasko podkładką. Staruszek mnie trochę zagadał, więc działamy szybko, bo dzisiaj jeszcze trochę się plany zmieniły. Chciałbym wszystko skończyć. Tu normalnie w tym korku jest bagnet, ale akurat ten korek jest ułamany. Majster już go zamawia, odkąd to Hondę pierwszy raz na oczy zobaczyłem. Każdy właściciel ten korek już zamawia i nikt go zamówić nie może. Ale zrobimy tak, że po prostu tu wchodzi około siedemset mililitrów, tak mniej więcej. No ja zawsze leję, żeby dotykało po prostu tutaj to górno, to końcówkę. Dobra, to zanim wleję, to od razu ten olej ze skrzyni spuszczę, to już wszystkie wleję jednym rzutem. Tu jest śruba spustowa. Olej ze skrzyni macie wlew z drugiej strony. Zaraz wam go pokażę, jak tam odmierzyć dobrą ilość oleju. Domierzyć, no znaczy się odkręca śrubkę w karterze i jak z niej leci olej, to znaczy, że jest już dobrze wlany.
A najlepiej wszystko sprawdzać w serwis manual. Ja zawsze wpisuję e, model motocykla, dopisuję serwis manual, no i trzeba szukać, no kurde. Teraz to wszystko takie jest ten. U panie. Masa opiłków e, z kosza sprzęgłowego. Zobaczcie, ile tu się wzięło. Bardzo dużo opiłków, majster. Za dużo <laughs> w pizdę dajesz. No tu kosz sprzęgłowy był już chyba regenerowany <laughs> domowymi sposobami, no ale to ewidentnie kosz sprzęgłowy. Amelinium. Dobrze, że się ten olej zmieniło. Wlewacie sobie tutaj, a tu jest śrubka, ona ma podkładkę miedzianą, ją wykręcacie, wlewacie olej, jak zacznie z tej śrubeczki lecieć, to znaczy, że jest dobry, dobry poziom, zakręcacie i tyle. Jakoś podejrzanie lekko wyszły te łożyska. No teraz sypane jest. E, już wam mówię, tak, łożysko na przód do Hondy C R F jest e, oznaczenie sześć dziewięć zero cztery D U. A uszczelniacz e, S D osiem dwadzieścia sześć trzydzieści siedem siedem i kreska jeden. No dobra, to to wezmę te czyste. Dziwne, że te łożyska z jednej strony jest tylko kryte, najprawdopodobniej dlatego tak szybko się wykończyły, bo smar to widać, że w nich jest, ale co z tego, jak się dostawał piasek i wilgoć. To jest tylko z jednej strony. No dobra, przód ogarnięty, zaraz bierzemy się za tył. Zapomniałem, że w C R F-ie jest ta przerąbana nakrętka, do niej trzeba mieć ten specjalny klucz wieńcowy, do tych nakrętek wieńcowych. Udało mi się ją zluzować, ale powiem wam, że musicie bardzo ostrożnie do tego podchodzić, bo jak będziecie tu napierdzielać, to zepsujecie gwint, na którym to się wykręca. No i rozwalicie całą tą nakrętkę, nie? Już jeszcze takiego, takich łożysk jeszcze nie wymieniałem, wam powiem, w Hondzie. Gniazda do wyczyszczenia. Dobrze, że tu dwa łożyska są, bo jedno takie to by od razu rozbiło gniazdo, to jak w S X F-ach często się to zdarza. Dobra, poczekam chwilę, aż to ostygnie i zaraz wam przeczytam wymiary. Dobra, to trochę da się odczytać, ale tak słabo, więc tak czterdzieści trzy szerokość wewnętrzna i tak lekko ze trzydzieści trzy albo cztery pokazuje. Być trzydzieści dwa i pół. Trzeba wziąć pod uwagę, że on jest rozbity mocno. Tył czterdzieści dwa, grubości dziewięć i wewnętrznej dwadzieścia pięć na ośkę. No dobra. <clears throat> Biorę te czystsze i trzeba kupić, czyli trzy tego, dwa uszczelniacze, dwa tego, dwa uszczelniacze. Dobra, tu już zlokalizowałem ten wyciek, no jest z tej uszczelki, tu jest taki, no można powiedzieć o-ring, taka gumowa jakby uszczelka. A, dobra, kurba. Bo to w ogóle jest jeszcze inaczej. Powinno być w tym włożone. Myślałem, że to ten. Dlatego to chyba nie uszczelniało, skoro nie jest w tym. Hmm, teraz powinno być gites. Chyba się komuś po prostu to wcisnęło pod spód. No zobaczymy. No teraz powinno być dobrze. Myślę, że będzie teraz już luks. Albo i nie. <laughs> Czas pokaże, czas pokaże. <laughs> Dobra. Jutro przyjdą linki i Honda będzie gotowa. To tyle z napraw. Siemaneczko.